Cześć wszystkim, jestem Maja, witam Was bardzo serdecznie na moim książkowym kanale. Dzisiaj witam Was u boku Mileny, którą zapewne doskonale znacie, na przykład z serii Gra o BookTube 2, odsyłam. Milena pracuje w wydawnictwie We need YA.
Tak, tak jest. Cześć, tak w ogóle. Miło Was zobaczyć.
I postanowiłyśmy, że nagramy dla Was taką serię, która będzie trochę mocno w tematach wydawniczych, bo są takie kwestie, jak na przykład ta z tytułu, czyli jak wydać książkę, jak ten proces wygląda, które są bardzo istotne, a niewiele osób wie, jak to dokładnie wygląda i z czym się je.
Oj, tak.
Więc Milena nam wytłumaczy, bo Milena wie. <laughs> Milena ma taką wiedzę, więc podzieli się z nami. No i seria będzie nazywała się Poniedziałki z We need ya. Także co poniedziałek przez kilka tygodni tego typu odcinki od nas dostaniecie. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania odnośnie właśnie całego rynku wydawniczego i chcecie zobaczyć o czymś filmik, to po prostu piszcie w komentarzach, a tymczasem już nie przedłużam, tylko przejdźmy do tego najważniejszego tematu, czyli jak wygląda wydanie książki, co zrobić, żeby ją wydać.
Jest to nawet prosta sprawa. Nie jest to tak skomplikowane, jak dużo osób sądzi. Po pierwsze, taką książkę trzeba napisać. To jest chyba najtrudniejszy element prowadzący do wydania książki. Trzeba ją napisać, później wysłać do nas na adres mailowy, który podamy na dole, żebyście mieli ten najbardziej aktualny adres We need ya. Wysłać taką książkę razem z krótkim konspektem, gdzie będzie opisane, jak ta książka wygląda, co w niej się znajduje. Mogą być tam spoilery, to jest trudna sytuacja dla tych, którzy to czytają, no ale taka już praca. Spoilery są zawsze mile widziane w przypadku konspektu, żeby było wiadomo, jak ta książka się rozwija i czy już na tym etapie jest dla nas wystarczająco interesująca. Trzeba też dodać do takiego maila do nas informacje o sobie. Takie krótkie bio, kim jesteście, co robicie, co lubicie, czy macie jakieś inne książki, co byście chcieli dalej pisać, jak to wszystko widzicie. My dostajemy taką wiadomość mailową. Czytamy oczywiście, dowiadujemy się czegoś o autorze, czytamy tę książkę i odzywamy się do takich osób. Mamy taką informację zawartą też na naszej stronie internetowej, stronie internetowej Wydawnictwa Poznańskiego i jeszcze też czwartej strony. Strona We need ya dopiero się buduje, ale będzie już wkrótce dostępna. I tam dajemy znać, że potrzeba nam 3 miesięcy na to, aby określić, czy książka jest dla nas i czy ją chcemy. Po tych 3 miesiącach się odzywamy. Jeśli się nie odzywamy, to znaczy, że nie jesteśmy zainteresowani. Staramy się odpisać na wszystkie wiadomości, ale bywa różnie, czasami ich jest naprawdę bardzo dużo. I proszę, aby wysyłać do nas, jeśli macie jakieś propozycje, śmiało, żeby wysyłać do nas książki w mailu, najlepiej w Wordzie bądź w PDF-ie, ale może ograniczmy zużycie papieru i nie wysyłajcie nam maszynopisów na adres Wydawnictwa Poznańskiego i całej grupy na Poznań. No i my taką książkę jak dostajemy, stwierdzamy, że jest fajna, odzywamy się wtedy do autora, negocjujemy czy warunki umowy, czy będzie to seria, czy będzie to jedna książka, Jakie będą wynagrodzenia dla autora, w jakiej formie. Też dogadujemy się co do tego, kiedy taką książkę wydamy, kiedy kolejne tomy książki autor do nas będzie wysyłał. No i taka książka trafia później do wybranego przez zespół wydawniczy redaktora. Redaktor razem z autorem tę książkę poprawiają wspólnie, kilka razy sobie ją przesyłają, często też rozmawiają przez telefon albo się spotykają, ustalają, jak ta książka ma wyglądać. Ona później trafia do korektorów, do składaczy, czyli takich osób, które tworzą tę książkę fizycznie. Ja wszystko konsultuję też z moimi autorami, pytam ich o to, czy im się coś podoba, czy im się podoba okładka, no bo książka musi mieć okładkę, to jest też ważna sprawa, więc też ja z autorami bardzo blisko pracuję, jeśli chodzi właśnie o część We need ya i ustalamy, co zrobić, w jakim pójść kierunku, żeby wszyscy byli zadowoleni, zarówno żeby tekst był najlepszą wersją dla autora i dla nas, tak żeby okładka była najlepszą wersją dla Was, dla nas i oczywiście też dla autora. No i później tę książkę wydajemy, drukujemy i promujemy. I to chyba właściwie można powiedzieć, że na tym się kończy, na promocji, ale to tak nie do końca jest, bo z tą książką no wiele się już nie dzieje fizycznie, no ale możecie ją kupić w Empiku, możecie spotkać się na targach z autorem i to wszystko właściwie też dotyczy tej książki.
Dokładnie. I teraz, jeżeli chcecie brać udział na przykład w, albo inaczej, jeżeli chcecie być decyzyjni w tym, jak wyglądają okładki We need ya, to bardzo serdecznie odsyłam Was na ich Facebooka, bo tak naprawdę tam bardzo, bardzo często są różnego typu głosowania.
Na Facebook, tak. No więc zachęcamy, żeby wchodzić na nasz Facebook i móc głosować na okładki, wpływać na to. Można też wchodzić na nasz Instagram, na stories też czasami powielamy takie głosowania, albo robimy jakieś zupełnie nowe wersje, więc warto w ogóle śledzić nas w social mediach i zobaczyć, co tam mamy.
Wszystkie odnośniki, zapraszamy. No i ja mam tak naprawdę dwa pytania odnośnie tego całego tematu, ale najpierw zacznijmy od tego, jak wygląda wydanie książki zagranicznej, bo to też mnie zawsze interesowało.
Tak, bo to jest druga strona historii, jak wydać książkę zagraniczną. To wygląda tak, że albo sami szukamy takiej książki, czyli ja szukam w katalogach, albo agencje polskie lub zagraniczne wysyłają do mnie informacje, że mają jakąś fajną książkę, albo że powstaje jakaś fajna książka i już szukani są wydawcy, którzy będą chcieli właśnie ją wydać na rynek polski. I taka książka do nas trafia czasami w wersji próbnej, czasami w wersji ostatecznej. My oceniamy, mamy recenzentów wewnętrznych sami w zespole, ale także pracując z recenzentami wewnętrznymi decydujemy się na to, czy ta książka jest wartościowa. Kupujemy do niej prawa. Czasami kupujemy te prawa właśnie od agenta polskiego, czasami kupujemy od agenta zagranicznego, czasami kupujemy od samego autora. To wszystko zależy od tego, jakie on ma umowy z innymi firmami, czy jest właśnie niezależny, czy jest pod skrzydłami jakiejś agencji, agencji literackiej, bądź agencji pośredniczącej jeszcze w zakupie praw. Czasami to są skomplikowane rzeczy, tych agentów bywa kilku, jeśli to jest znany i duży autor.
I taką książkę tłumaczymy. Też czasami jest tak, że autor decyduje, czy na pewno chce nam sprzedać książkę, czy agencja chce nam, czy woli innego wydawcę z jakichś przyczyn, bo to też nie trzeba być dużym wydawcą, żeby to się udało. Ale to często pomaga po prostu, jak ma się fajne portfolio. No i taka książka do nas trafia, ja wtedy szukam, bądź mój zespół szukamy tłumacza i później jest podobna procedura, tylko tutaj już nie ma konsultacji z autorem, tylko takim autorem trochę staje się tłumacz i wtedy redaktor pracuje z tłumaczem, pracuje z nami, z całym zespołem i znowu mamy skład, korektę i całą resztę. Z okładkami też bywa tutaj różnie, bo...
Właśnie to mnie zastanawia, bo mi się wydaje, że niektórzy ludzie myślą, że kiedy wy kupujecie książkę, to od razu kupujecie jakby do niej okładkę.
Nie.
I trzeba to rozgraniczyć.
Nie. To byłaby wersja idealna. Wtedy świat stałby się lepszy. Życie byłoby prostsze, ale tak nie jest. Zupełnie nie. To są kompletnie inne sprawy. W ogóle agencja, od której my kupujemy książkę, absolutnie nie zajmuje się prawami do okładki. Czasami mogę ją poprosić o to, aby mi ułatwiła życie i dała kontakt do osoby, która zajmuje się taką okładką, albo pośredniczyła. Czyli proszę ich, żeby po prostu oni zapytali o wycenę, o warunki i wtedy najczęściej taka agencja kontaktuje nas wszystkich razem i my już sobie ustalamy szczegóły. I to jest opcja naprawdę świetna, ale często jest tak, że ja szukam bądź dopytuję, kto ma prawa do okładki. Jest tak, że jakby prawa do plików ma wydawca, ale jeśli mamy grafika, ilustratora też, no to oni mają swoje prawa, więc ja muszę ustalić z jednymi i z drugimi często, czy się dogadamy, czy na przykład ta kwota, którą oni oczekują, czy jest w ogóle dla nas osiągalna i realna na polskim rynku, bo to bywa różnie. Też pytanie, czy oni w ogóle chcą to dosłać, czy my mamy takie samo oprogramowanie, żeby obsłużyć na przykład te okładki, bo często się okazuje, że Stany pracują na Macach, moi niektórzy graficy pracują na Windowsie i to są zupełnie inne czcionki, zupełnie inne linkowania, nie wszystko się konwertuje, często trzeba na piechotę różne sprawy załatwiać, adaptować, bo tak to się nazywa, to jest adaptacja okładki.
O.
Czasami jest też tak, że bardzo trudno jest dojść do tego, kto to zrobił i czy można to w ogóle kupić, bo na przykład ktoś nie odpisuje na maile, no bo może, to jego prawo. Albo odpisuje pół roku później, kiedy dla nas już jest trochę za późno na taką informację. Więc to jest cały proces i to nie jest taka prosta sprawa. Ja bardzo lubię oryginalne okładki, chyba że są fatalne, ale raczej te książki, na które się decydujemy, mają bardzo fajne okładki, ale nie zawsze da się po prostu taką okładkę kupić. Czasami okazuje się ona tak bardzo, bardzo, bardzo droga na polski rynek, jakby nierealnie aż, że nie możemy sobie na to pozwolić, no bo to są takie koszty, które później zabieramy z innych jakby pól i zamiast zrobić Wam fajne zakładki, to musiałabym zapłacić kilka bądź kilkanaście tysięcy dolarów za taką okładkę. To dużo fajniej jest zrobić własną wersję, co też generuje zawsze miłą dyskusję, bo Wy możecie się wypowiedzieć, co Wam się bardziej podoba.
Właśnie. A to też jest istotne, że wy nie możecie jakby jeden do jednego przekopiować sami tej okładki, no bo wiadomo, to nie jest tak, że wy możecie sobie po prostu skalkować ją, tak?
No nie, nie, nie możemy, nie. Nie, nie możemy. To znaczy w ogóle my też często musimy bardzo uważać, żeby zrobić, na przykład jak chcemy zrobić okładkę podobną, to żeby ona jakby nie była za podobna, dlatego że tutaj wchodzą prawa autorskie.
No chodź.
Jak mamy do czynienia z prawami autorskimi, to... A jednak. To jest zawsze, prawa autorskie to jest ciężki temat. Ja się nie dziwię, że tutaj jakaś rezygnacja, Luna uciekła, tak?
Luna ucieka.
Ale może się okazać, że właśnie ta okładka jest za podobna i nie wiem, taki grafik może nas zaskarżyć na przykład, bo tak może być. I też w ogóle jeszcze wracając do okładek i kontaktu z zagranicznymi agencjami bądź autorami, jest tak, że jak my robimy swoją okładkę, często agent bądź autor chcą zobaczyć taką wersję polską i może być też tak, że oni powiedzą, że im się nie podoba i że mamy zrobić na nowo, bo tak może być.
O.
Na szczęście wszystkim się podobały, bo nie wiem, co Wy sądzicie o tym, ale ja myślę, że mamy całkiem ładne okładki, więc tutaj nie było kłopotu, ale mogło być różnie.
Jasne. To dobrze. Zdecydowanie. Ostatnio jest taka trochę moda, taki trend, że dużo osób wydaje na przykład powieści, które były wcześniej publikowane powiedzmy na Wattpadzie albo na jakichś blogach.
No. Jest tak.
Tak. I jak ty się na to zapatrujesz? Czy osoba właśnie, która wydała taką książkę, napisała taką książkę w internecie i ona ma jakieś tam grono odbiorców, wiadomo, że oni to przeczytali od deski do deski, czy takie osoby też mogą do Was napisać i czy jest w ogóle szansa, że Wy coś takiego wydacie, czy raczej to nie jest dla Was?
Mhm. Jest szansa, zawsze jest szansa, jak najbardziej trzeba do nas pisać i rozmawiać z nami, bardzo chętnie podejmiemy się różnych dyskusji, właśnie przegadamy, czy chcemy na przykład wydać dokładnie to samo, co pojawiło się na Wattpadzie, czy na przykład chcemy wydać to, co się pojawiło, ale trochę to poprawić językowo albo fabularnie, no bo wiadomo, na Wattpadzie piszą osoby, które też się uczą dopiero pisać, a jak dostaną do pomocy takiego redaktora, który się specjalizuje w poprawianiu książek, który ma też swoje pomysły, może się okazać, że wtedy efekt będzie trochę inny niż to, co jest na Wattpadzie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Z innej strony ja sobie zawsze myślę, że skoro ta osoba przez kilka lat albo miesięcy pisała historię, to może spróbowałaby zacząć jeszcze inną historię napisać.
Mhm.
Coś świeżego, coś innego, żeby też czytelnicy mieli szansę poznać inną stronę tej osoby, inne historie, no bo ile można czytać też to samo.
Mhm.
Chociaż ja widzę, że fani z Wattpada kupują i tak drukowane książki, bo właściwie czemu nie, jak są fanami, to też wspierają tę osobę, którą bardzo lubią i lubią jej twórczość.
Mhm.
Ale ja wychodzę też z takiego założenia, że może fajnie by było, żebyśmy razem stworzyli coś oryginalnego, coś wspólnego właśnie dla nas i też rozwijającego dla tej osoby, bo jak ktoś pisze przez kilka lat na Wattpadzie, to powiedzmy, że po 5 latach jest już inną osobą niż ta osoba, która zaczynała pisać daną książkę.
Mhm. Mhm.
Więc też wydawanie tej rzeczy, którą już stworzyła, jest trochę, może nie bez sensu, ale to już nie jest ta osoba. Ona już potrafi mnóstwo nowych rzeczy, więc pokażmy jej najlepszą stronę, a nie tę taką właśnie, gdzie dopiero trenowała.
Mhm.
Mniej więcej tak to chyba wygląda, ale my zawsze chętnie rozmawiamy z autorami, chętnie właśnie dyskutujemy, jaka forma byłaby lepsza, czy właśnie trzymamy się tych bohaterów, którzy byli na Wattpadzie bądź na innych platformach, bo też są Są twórcy, którzy po prostu piszą na blogach, tak?
Mhm.
To nie musi być jakaś określona platforma.
Jasne.
I czemu nie? Dla mnie to jest zawsze fajna możliwość dokonania wspólnie jakiejś decyzji na temat tego, jaką książkę stworzyć.
Także moi drodzy, wszyscy piszący w internecie, spokojnie możecie powoływać się właśnie na to, co w tym internecie stworzyliście, no i pisać.
Pewnie. Jasne.
Tak, no bo dlaczego nie?
Tak, bo to też jest taka fajna próbka dla nas, tak, że my możemy już zobaczyć, jak ktoś pisze, jak mu na przykład szło, bo też jest tak, że ktoś nam wysyła jakąś książkę, a jak nam dośle, nie wiem, jeszcze Wattpada, bo tworzy przez 10 lat, to ja też widzę, jak ta osoba się rozwijała, jak można z nią pracować, czy ma w ogóle jakichś fanów, czy na przykład wcale nie chce się afiszować z tym, że pisała kiedyś na Wattpadzie, a wysyła to tylko dla nas, tak do naszej informacji, żebyśmy wiedzieli, jak ona właśnie pisze, jakie ma pomysły.
Kontaktujcie się. Mhm. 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 Mhm.
Więc tutaj jest naprawdę ogrom, ogrom możliwości i zachęcam do tego, żeby po prostu się ze mną bądź z moim zespołem też skontaktować z We need ya i po prostu porozmawiać i poczytać razem.
Polecam serdecznie, wszyscy tam bardzo mili i zawsze tak, tak, no, więc jest sympatycznie, moi drodzy.
Potwierdzam. <laughs>
I szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o ten temat, to wydaje mi się, że my dość, a właściwie ty dość dobrze go wyczerpałaś, ale jeżeli macie jakiekolwiek dodatkowe pytania odnośnie tego tematu, coś było niejasne, coś niedopowiedziane, piszcie w komentarzach, będziemy tam czatowały z Mileną i zdecydowanie, jeżeli tylko będzie jakakolwiek kwestia do poruszenia, to jeszcze na nią odpowiem.
Tak.
A jeżeli, jak już mówiłam na początku, macie jakieś takie wydawnicze pytania, właśnie pytania ze świata wydawniczego, świata książkowego, chcecie wiedzieć, jak to wygląda od tej drugiej strony, to również zapraszam Was do komentarzy, ponieważ będziemy tych filmików jeszcze trochę nagrywać, więc być może odpowiemy właśnie na te Wasze pytania, głównie Milena.
Pewnie. Tak. Mam nadzieję.
Ja tutaj udzielę Milenie głosu i będę Waszym łącznikiem. O, tak, to jest dobre. Jestem łącznikiem w tej serii. Więc moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli ta seria Wam się podobała, to zostawcie kciuka w górę. Oczywiście subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Zapraszam Was również na kanał We need ya, ponieważ tam pojawiają się regularnie materiały.
Tak.
Też za jakiś czas być może pojawi się tam ja. Także, ojej, ktoś do nas przyszedł. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym. Pa!
Pa.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure.